Hej, witajcie. Ja jestem Chris. To jest Battlefield 3, autostrada do Teheranu. Autostrada do Teheranu. Tryb szturm. Jak widzicie, musiałem przejąć te BMP, bo nikt nie chciał jechać nim. Tam będzie jakiś się rzucił na czołg. Mam nadzieję, że to nam nie klapnie szybko. Z B do rozwałki akurat weszłem. O, w mordę, czołg. A, supporta wziąłem. Fuck. Uuu, udało się. A, pięknie. A, kurde, za bardzo się wysunąłem. Ale jest dobrze. Dawno nie grałem. Ale nie ma źle. O, BMP jedzie. Mogę wejść? Kurde, pełne. A ten co tu stoi? Tu jedziemy, jedziemy. Kurde, dobrze poszło. Zniszczony czołg, paru poturbowanych. Ten czołg jak takim picem wszedł, ale nie ma źle. Dawno nie grałem na tej mapie, chciałbym, żeby to się przesunęło trochę. Jest tam, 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 wal, wal, wal w tego technika. Uzbrajamy, uzbrajamy. Kurde, swojego strzeliłem przez przypadek.
No kurde, nie, nie! Nie zdążyłem, mogłem się zdawać ten jeden. Albo siedzieć tam i bronić tego punktu. Tak to jest, jak kusi człowieka. Idź, podłóż, wani, wani w to. A. Ale nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. Mamy działeczko ładnie. O, zaś podłożyli. Chyba ich trochę zmutowałem. Kuhuhuhuhu. Shit, nie zdążyłem wyjść, za późno wyszłem. Ale punkcik jest przejęty. BMP tu nasze szaleje. Kurde. Ja! Kurde, kijowe miejsce. Na odrodzenie się, od razu pod rufę. Uff. A te BMP dalej jeździ, ja pierdzielę. To już chyba nic z tego będą. Jedynie co to mogę. Kurde, to mu... Uff, przestrzeliłem go. Nie! Powiedz... Tak, jest nas tam dużo, ja... Wytrwamy, wytrwamy, wybuchnie, wybuch, wybuch! Yes! Przechodzimy dalej. <laughs> Moja śmierć nie poszła na darmo. Wow, kurde. Tam! Skubani, trzeba go... Może ktoś go ściągnie, bo będzie nas kosił od tyłu. Także przechodzimy do drugiego etapu. Podbioju. Szturmu. Kurde! Ja pierdzielę, te naszywki mi się pierdzielą, oni są kurde w tym, oni się zawalone i chowają się skubani. Czemu ja jestem pierwszy, to nie wiem. Ping mamy jak z kosmosu, a tu widzę wszyscy mają ping jak z kosmosu.
A tu już nasi. Wyczyściliście wszystko? Tak jest, a ktoś mi podrzuci? Ty masz ammo. Tam mi się wydawało, że ktoś był tak. Ja pierdzę! Sprytnie, sprytnie. Spoży za fotelem. Kurwa, nic, za pierwszym rzutem oka go nie widziałem. Ale dobra, jedźmy dalej. Wsiądźmy. Pewnie myślicie, pewnie się zastanawiacie, co ja chcę wykombinować. Ogień zaporowy.
Żołnierz z bronią PP w pobliżu waszych pozycji. Odbiór. Uwaga, podłożyliśmy ładunek, odbiór! Bierz, stary, naboje.
Ja tu jestem trochę tak o... Trochę niebezpiecznie iść, bo oni tu na górkach są. Ale trzeba ich stąd wykurzyć. Kurde! Mówiłem. Są na górkach. Ale szybko te... A nie rozbroili je. Te. A oba? Nie, oba miał zdupci. A to elegancko poszło. Ja, plecy! Na tych kamieniach jeszcze są. Ajajaj, tak jest. Pole bitwy na maksa. O, pięknie, pięknie. Skok, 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 skok. Kurde, mogę nie przycelowywać. Bum. Trzeba najpierw wyczyścić się dokładnie całą okolicę z tyłu.
No dalej tam stoi na kamieniach. Już może nas nie trafi. Tylko słychać. Aaaa! Blisko. Ale jednak wciąż daleko. Wow! Wchodzimy boczkiem, tak, elegancko, pomału. Wow. Się przypaliłem. Kurde, on ma taki odrzut, że ja pierdzielę. Powoli, romantycznie. To jakoś tak. Nie ma co się cisnąć. No kurde, granat. Ładuj granat.
Amunicja, trzymaj!
Zaliczyło mi? Nie, temu zaliczyło. Kurde, akurat mnie muszą ściągnąć. Ja mam tego pecha. Stoi na trzech, a we mnie trafi zawsze. Ejej. Ja muszę powiedzieć, że coś im słabo idzie. Tun, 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 tun. Uuu, bam, bam! Na ręcznym. <laughs> Kurde, chciałem go przejechać, ale trafił mnie. Ja samo autko dałem, no fajnie. Już tam kogoś skosi. Wow, wow. Ała, moje uszy.
Przez przypadek się podgłośniłem. Chyba są ostatnie punkty. A że mamy całą prezentację szturmu na autostradzie do Teheranu. To się czasami rzadko zdarza.
Masz tu amunicję.
Tu nasi. A, skubaniec go zauważył.
Bierz amunicję.
Spokojnie. Weźmy tu.
Bierz amunicję.
Dobra, przypilnowaliśmy. Wow, trafiłem go z granatem. Ja naładował się.
Amunicja, trzymaj. Masz tu amunicję, bierz.
Naładuj to. Uciszmy go.
Mam dla ciebie amunicję. Bierz, trzymaj.
Krzyczał tam granat. Tu idzie. A nie mogę. Kurde! <clears throat> Jest na sali medyk?
Mam naboje, bierz. Założony. Będzie wybuch, odpalam C4. Mam tu dla ciebie amunicję. Trzymaj.
Kurde, przysypuje mnie. Ten czołg tam przeszkadza. 30 tylko? Tak szybko, kurde. <clears throat> Tam karabin maszynowy jest dobry.
Trzymaj, stary, naboje.
Wiem, zauważyłem. A tam już go idzie jakiś. Kurde, no na dachu jest, a tamten tam lata i go <clears throat> nie widzi. Czyżbyśmy mieli przegrać na tym ostatnim posterunku? No nie no, panowie, nie no, nie róbmy sobie jaj.
Naboje, kolego, trzymaj.
Przeżyje?
Trzymaj, stary, amunicja.
Dawaj, dawaj, dawaj! Nie! Fuck! Ładunek! Kurde, mogę wrzucić w ten przekaźnik granat. Fucking hell! A wskaźnik jest. O, na dachu. Jak dobrze, wybornie, cudownie.
Mam dla ciebie naboje, chodź, bierz.
Sorry. Impreza zamknięta. Kurde, mam nadzieję, że żadnego mojego nie trafię. Come on, come on, wybuchaj.
Yeah! Udało się! <laughs> Haha! Tym samym przyczyniliśmy się do wygrania. O, 21 do 15. Ładnie poszło. Ładnie. Tym razem udało nam się przyczynić do wygrania. Ach jest. Szybka autostrada była. A bo ciężka droga do ciężko też było momentami. Na styk się nam udawało wygrać, ale zawsze to coś, także dziękuję wam bardzo za obejrzenie. Jeżeli wam się podoba, to dajcie łapkę w górę i zasubskrybujcie, jeśli uważacie, że warto. Do zobaczenia następnym razem. Trzymajcie się. Cześć!